Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek w cyklu Do Pary. Dzisiaj tematem przewodnim łączącym obie książki będą magiczne zwierzątka. W lewym narożniku Necrovet, część czwarta, pielęgnacja zwierząt nieożywionych. W prawym narożniku natomiast Mam na imię Jutro, czyli powieść Damiana Dibbena. Zacznijmy od Necroveta. O Necrovecie już Wam parokrotnie opowiadałam, dokładnie 3 razy wcześniej, bo to jest czwarty tom. Każdy czytam z przyjemnością, większość miałam okazję czytać wcześniej, zresztą w przypadku tego tomu było podobnie. Miałam też przyjemność ten tom objąć patronatem, więc już pewnie wiecie z tego mojego mówienia wielokrotnie, jak bardzo lubię tę serię i o czym ona właściwie opowiada. To są historie z gabinetu weterynaryjno-nekromantycznego. Główną bohaterką jest Florka Kuna, techniczka weterynarii. W pierwszym tomie ona dopiero zaczyna pracę właśnie w tym gabinecie w Zrębkach pod czujnym okiem dr Izabeli Pokot. Natomiast w kolejnych tomach te jej umiejętności się rozwijają. No i tak docieramy do tomu czwartego, kiedy Florka zaczyna się zastanawiać, czy ta ścieżka weterynaryjna jest jej jedyną ścieżką życiową. W Zrębkach, czyli w miejscowości, w której dzieje się akcja, pojawiła się zima, no a wraz z zimą pojawiła się również Ada. Ada jest kuzynką Bastiana. Bastian natomiast jest drugim technikiem weterynarii, jest faunem i jest partnerem Florki. Młodzi niedawno ze sobą zamieszkali, docierają się dopiero w swojej nowej rzeczywistości, no i na to zjawia się Ada. Ada jest postacią dość trudną i razem z nią pojawiają się problemy, ponieważ to jest dziewczyna, która trochę nie ma kierunku w życiu, odpycha te propozycje, które są jej składane, sama nie ma lepszych i tak, wiecie, lewituje trochę bez punktu zaczepienia, nie za bardzo wie, jak ma sobie w życiu poradzić. No i w związku z tym w życiu właśnie Florki i Bastiana zaczyna dziać się pewnego rodzaju chaos. Równolegle właśnie Florka zaczyna kwestionować troszkę swoje powołanie weterynaryjne, to znaczy ona nadal chce pracować ze zwierzętami, nadal to jest dla niej niezwykle fascynujące i niezwykle ciekawe, ale właśnie obserwując pracę Izy, która jest nekromantką, zaczyna się zastanawiać nad swoim powołaniem magicznym, no i właśnie w tym czwartym tomie ten swój magiczny talent eksploruje. Zaczyna pracować nad nauką inkantacji, nad ćwiczeniami z różdżką, nad przywoływaniem różnych tam magicznych zjawisk, dusz, duchów i tak dalej. No i zaczyna to być jej taką główną pasją takiego dnia codziennego, żeby właśnie pomagać tym magicznym zwierzętom nie tylko w tym wymiarze jakby czysto fizycznym, ale też móc działać w wymiarze magicznym. Ta nowo odkryta pasja Florce się przyda właśnie w zbudowaniu pewności siebie, w zbudowaniu swojej wartości. Ona musi długo pracować nad tym, żeby poszczególne etapy tego swojego rozwoju magicznego osiągnąć, ale to jej się bardzo mocno przydaje, ponieważ ona ma nie najlepsze doświadczenia z różnymi rzeczami z przeszłości, które zaczynała i których na przykład nie kończyła.
Kiedyś na przykład jeździła konno, bardzo to lubiła, no ale ma obawy przed tym, żeby wrócić, a w tym tomie dostaje taką szansę właśnie, żeby wrócić do szkółki, żeby ponownie wsiąść na konia, ale ma takie obawy, że wiecie, tyle czasu minęło, ona już chyba nie potrafi, ona nie jest chyba wystarczająco dobra i tak dalej. Bardzo kwestionuje właśnie swoją wiarę w siebie, swoje możliwości, więc te ćwiczenia magiczne też pomogą jej zdobyć trochę tej pewności siebie. Oczywiście te kwestie obyczajowe, te kwestie przeżyć bohaterów, wiary w siebie Florki, kwestie kuzynki Bastiana, to się wszystko dzieje na drugim planie. Na pierwszym planie nadal mamy magiczne zwierzątka, nadal większość akcji dzieje się w gabinecie weterynaryjno-nekromantycznym. No i tym razem nie jest tak kocykowo, jak było przy poprzednich tomach Necroveta. Oczywiście mamy kolejnych uroczych pacjentów, uroczych i mniej uroczych, różnego rodzaju zwierzęta i takie zupełnie zwyczajne i magiczne, ale tematyka poruszana właśnie w tych kwestiach jakby związanych z pacjentami jest trochę cięższa. O pierwszych tomach Necroveta można by było powiedzieć, że są takim kocykiem, natomiast to jest kocyk obciążeniowy. Tu już wchodzimy w tematy trudniejsze, tu już wchodzimy w taką rzeczywistość właśnie pracowników tej sekcji weterynaryjnej, gdzie nie wszystkim zwierzętom można pomóc, gdzie spotykają się na co dzień z tragediami, z trudnymi decyzjami, z osobami, które na przykład bardzo nieodpowiedzialnie podchodzą do hodowli swoich zwierząt, do opieki nad nimi. Tutaj dużym takim tematem jest pojawienie się taraska Travela. To jest taka istota przypominająca trochę żółwia. To, co charakteryzuje taraski, to to, że w Polsce ich hodowla jest nielegalna. One są niebezpieczne, więc nie można trzymać ich w domu po prostu jak zwierzątka hodowlanego, ponieważ ich wyziewy są toksyczne. Ale dla niektórych to jest, powiedzmy, argument zachęcający, ponieważ traktują te toksyczne wyziewy jako substancje psychoaktywne, więc trzymają te zwierzęta w domu nielegalnie, najczęściej nie traktując ich z odpowiednią pieczą, odpowiednim szacunkiem i tak dalej, z dbałością o ich dobrobyt, tylko wykorzystują po prostu jako takie trochę narzędzie imprezowe, wiecie w jakim celu. Więc tutaj właśnie ten tarask się pojawia, jest w bardzo kiepskiej kondycji, no i razem z nim pojawia się też pytanie o to, czy można mu w ogóle w tym stanie pomóc, co dalej z nim zrobić, w jaki sposób się nim w odpowiedni sposób zaopiekować, żeby nikomu nie zaszkodzić, żeby też jak najlepiej mu pomóc, czy to jest w ogóle w tej sytuacji możliwe. Znowu można by było powiedzieć, że pod płaszczykiem miłej, lekkiej fantastyki przemycamy ważne tematy, czyli tą rzeczywistość pracowników tego obszaru weterynaryjnego na co dzień, trudne decyzje, które muszą podejmować, to, że nie każdemu zwierzęciu da się pomóc, to, że nie każdy właściciel jest odpowiedzialnym, dobrym właścicielem, któremu przede wszystkim zależy na dobrobycie swojego zwierzęcia, nie każda hodowla jest dobrą, sprawdzoną, odpowiedzialną hodowlą, ale to bym powiedziała właśnie przy pierwszych tomach, że tam jeszcze był ten płaszczyk, jeszcze było to takie, wiecie, no sięgnij, bo to jest miła, sympatyczna fantastyka, a dam ci coś więcej, ale tutaj mam wrażenie, że ten płaszczyk już po prostu nie jest potrzebny. Tu już mam wrażenie, że czytelnicy, którzy zapoznali się z serią, już zdążyli się połapać, że to nie jest tylko historia lekka, miła i sympatyczna, nie wymagająca tak naprawdę zbyt wiele od czytelnika, to nie jest high fantasy, tutaj nie ma wysokiego progu wejścia, to są, wiecie, codzienne realia, codzienne problemy bohaterów, bardzo życiowe kwestie I przy okazji te ważne tematy, które stanowią integralną część fabuły i nie są czymś, co trzeba przepchnąć właśnie pod płaszczykiem miłej, ładnej fantastyki, która jest łatwa do przyswojenia, tylko po prostu stanowią tą dodatkową część tej fabuły, stanowią wartość dodaną i na tym etapie, na etapie czwartego tomu myślę, że już można powiedzieć, że po prostu są częścią obowiązkową Necroveta, że to nie jest tylko zbiór miłych, zabawnych anegdotek z gabinetu weterynaryjno-nekromantycznego, co było nowością, co można powiedzieć, że w pierwszym tomie było takim odświeżeniem trochę na rynku fantastycznym. Tutaj po prostu w warstwie fantastycznej mamy oddane prawdziwe życie w różnych jego kolorach, nie tylko kolorowych, nie tylko tych miłych, sympatycznych, zabawnych, anegdotycznych, ale również w tych ciemniejszych i trudniejszych tematach. Niezmiennie kocham całym serduszkiem, niezmiennie będę Wam polecać. Troszeczkę się obawiałam, kiedy słyszałam, że będą kolejne tomy, że autorka gdzieś się wysprzęgnie z tych pomysłów, no bo ile tych magicznych zwierząt jeszcze można wrzucić, co jeszcze można zrobić z tymi bohaterami. Wiecie, bałam się, że w którymś momencie to się stanie może trochę powtarzalne, może trochę oklepane, może będziemy szli w te same schematy, ale ciągle jesteśmy na naprawdę dobrym poziomie, bo okazuje się, że ten magiczny świat naprawdę ma jeszcze sporo do zaoferowania, a i z tymi bohaterami, z Florką, z Bastianem, ich rodzinami można się było zżyć do tej pory, więc siłą rzeczy w kolejnych tomach się im kibicuje. Więc nie jest to jeszcze odgrzewany kotlet, nie jest to jeszcze klątwa w tym przypadku czwartego tomu. Myślę, że śmiało, jeżeli czytaliście poprzednie tomy i cokolwiek się Wam w nich spodobało, to po kolejne, czyli w tym przypadku po tom czwarty, również możecie bezpiecznie sięgać. Bardzo przyjemna lektura i wypatruję kolejnego tomu. Jeszcze jeden ma się podobno pojawić. Nie wiem, czy będzie więcej niż 5, ale na razie autorka mówiła o piątym. Mówiła też o tym, że planuje pisać coś w związku ze swoimi doświadczeniami z pracą w zoo, więc to też może być ciekawy temat do eksploracji. A jak macie ochotę dowiedzieć się więcej z tego, co Asia Gajzler ma do powiedzenia na temat świata Necroveta i na temat swojej twórczości, to podlinkuję Wam wywiad, który zrobiłam z nią na Instagramie. I przy okazji właśnie z tego wywiadu wyniknęła kolejna książka, o której będziemy dzisiaj rozmawiać, czyli Mam na imię Jutro. Bo zapytałam właśnie o polecenie jakichś książek do przeczytania na wypadek, jak ktoś już przeczyta, wiecie, Necroveta i będzie mu mało. No i właśnie Asia podsunęła mi Mam na imię Jutro, czyli też książkę z magicznym zwierzęciem. Ale o ile tutaj to są zwierzęta fantastyczne, są zwierzęta nietypowe, tak w Mam na imię Jutro mamy zupełnie zwyczajnego bohatera, ponieważ bohaterem jest pies. Jest to zwykły czworonóg, można powiedzieć, którego wymiar magiczny pojawia się troszeczkę inaczej w tej książce. To jest historia prowadzona z perspektywy psa i to jest ten ciekawy element tej fabuły, że o ile właśnie w Necrovecie mamy klasycznie bohaterów ludzkich, którzy opowiadają o tam różnych perypetiach związanych ze zwierzętami, tak tutaj w Mam na imię Jutro głównym bohaterem, narratorem i całym przewodnikiem po tej historii jest pies. Rzecz dzieje się w roku 1815 w Wenecji, gdzie pod wejściem do jednego z kościołów na swojego pana czeka pies. Właściciel tego psa powiedział mu, że jeżeli, bo wchodzili razem do tego kościoła, że jeżeli coś się stanie, zostaną rozdzieleni, to spotkają się właśnie pod wejściem i tam mają na siebie czekać. No i ten pies siedzi i czeka, tylko nie czeka kilku godzin, nie czeka jednego czy dwóch dni, tylko czeka od wielu, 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 wielu lat, ponieważ cechą charakterystyczną i tym elementem magicznym tego psa jest to, że jest długowieczny, być może nawet nieśmiertelny. On na swojego pana czeka ponad 100 lat, ponieważ jego pan był chemikiem, alchemikiem, magikiem, który z jakiegoś tam minerału był w stanie wytworzyć płyn, który wpływa na długowieczność. Może nawet gwarantować nieśmiertelność, tylko tam kolejne dawki muszą być podawane. W ciele pacjenta tworzy się wtedy taki kamień, taki kryształ, który daje mu tą nieśmiertelność czy też długowieczność. No i w związku z tym właśnie, że bohaterowie i pies, i jego pan mieli tą cechę nieśmiertelności czy też długowieczności, to pies od wielu, wielu lat obserwuje to wejście do kościoła, czeka, ciągle liczy na to, że ten jego pan wróci. Bardzo spodobał mi się pomysł na tą fabułę i bardzo spodobało mi się też wykorzystanie bohatera zwierzęcego, narratora zwierzęcego, bo on narzuca zupełnie inny sposób postrzegania tej fabuły. To znaczy, gdyby tą samą fabułę, te same wydarzenia przedstawić w odwrotny sposób, czyli to człowiek czekałby na swojego psa, to nie miałoby takiego, mam wrażenie, charakteru. Tutaj robotę robi to, że to właśnie obserwuje te wszystkie wydarzenia, co się dzieje, obserwuje pies. On zwraca uwagę na inne rzeczy, postrzega świat w inny sposób, w inny sposób wchodzi w relacje, bo na przykład wchodzi w relacje z innymi zwierzętami, to dzieje się zupełnie inaczej, w innej dynamice, niż gdyby to byli ludzie. Więc pomysł jest super, obsadzanie właśnie tego psiego bohatera w roli głównej jest świetne, styl autora bardzo mi się podoba. To jest kolejna książka tego autora, którą czytałam. Wcześniej czytałam Burzę kolorów, one są do siebie językowo i stylistycznie dość mocno zbliżone. To jest taka proza trochę historyczna, barwna, ale nie w taki poetycki sposób. To nie jest przesadzone, to nie jest przekoloryzowane. I w pierwszym momencie połączenie tych dwóch elementów, czyli naprawdę ładnego języka, barwnego stylu, fajnej prozy, którą się dobrze czytało, z tym właśnie nietypowym elementem, którym jest ten psi narrator, psi główny bohater, to mi się bardzo spodobało i to mnie urzekło. I tak w pierwszym odruchu byłam po prostu zaczarowana tą książką, zwłaszcza że autor też nie idzie w takie dramatyczne sceny. No bo jak pomyślałam sobie, że głównym bohaterem tej fabuły jest pies i ten pies coś przeżywa i tego pana swojego szuka i tak dalej, to obawiałam się troszkę, że pójdziemy w takie dość oklepane schematy, że nie wiem, że pies będzie musiał poświęcić swoje życie, żeby tego swojego pana ocalić, albo że wiecie, będzie podkreślana ta tragedia zwierzęcia i ten dramat będzie jakby duplikowany przez to, że głównym bohaterem nie jest człowiek, tylko jest zwierzę. Podejrzewam, że wielu czytelników silniej odczuwa emocje związane z krzywdą zwierząt niż z krzywdą ludzi. Ja na przykład tak mam, że jak czytam o tym, że ktoś jest torturowany, nie robi to na mnie wrażenia, ale jak pieskowi dzieje się krzywda i jak pieskowi po prostu ktoś na ogon nadepnie w książce, to jakby serduszko pęka trochę bardziej. Więc troszkę się obawiałam, że autor pójdzie w ten dramatyzm w tą stronę. Na szczęście tego nie zrobił, więc wiecie, tutaj ta moja bańka entuzjazmu była pompowana, ale jak doszłam do końca książki, to zorientowałam się, że tak naprawdę To troszkę był niewykorzystany potencjał, że ten narrator jest najciekawszym elementem, język, pomysł na fabułę to jest jakby druga kolejność, natomiast sama realizacja była gdzieś na dole i troszkę się zagubiła. W gruncie rzeczy fabuła tej książki rozgrywa się na przestrzeni ponad 100 lat, to znaczy pies czeka ponad 100 lat na swojego pana, ale zabrakło mi pokazania i co ten pan robił w tym czasie, wiecie, nakreślenia tego w jakiś szerszy sposób i też co przeżywał pies przez ten czas, bo mamy to jego bieżące czekanie, mamy jakieś pojedyncze wspomnienia z tego, jak czekał, ale na przykład zabrakło mi jakiejś takiej sytuacji, żeby poznał jakiegoś innego psa na przykład, albo przez jakiś czas gdzieś przebywał i to stracił, żeby pokazać też rozwój tego bohatera jako postaci, nie tylko jako narratora, jako taką ciekawostkę, która coś wnosi do fabuły tego typu, tylko wiecie, żeby pogłębić tą jego charakterystykę. Ogólnie to oczywiście nie była zła książka, nie będę wam jej odradzać, wręcz przeciwnie, ale mam wrażenie, że znowu właśnie bardziej nietypowy narrator, nietypowy pomysł, to oczekiwanie, ta wierność tego psa, też fantastyczna relacja, która się zawiązała między tym głównym bohaterem, czyli tym psem, którym okazuje się, że ma na imię Jutro, a jego psim przyjacielem, można powiedzieć psim kompanem, to było absolutnie coś cudownego, więc mam wrażenie, że bardziej kombinacja tych elementów ma uwodzić czytelnika, niż sam pomysł na fabułę, sama realizacja tego pomysłu, bo wiecie, tam po prostu było więcej potencjału, który można by było jeszcze eksplorować. Więc w pierwszym odruchu, w takim pierwszym zachwycie po lekturze oceniłam na 4 gwiazdki, ale myślę, że tak po czasie, już po ochłonięciu będę musiała troszkę z tej oceny zejść, bo to naprawdę było bardzo dobre i jakościowo napisane, bardzo przyjemna lektura, szybka, taka wiecie, skondensowana, jeżeli chodzi o treść, ale jednocześnie ujmująca w formie, ale czegoś mi chyba jednak zabrakło. Myślę, że jeżeli miałabym wybierać zwycięzcę tego starcia, powiedzmy, między magicznymi zwierzętami, to na bardziej zwycięskiej pozycji jest Necrovet, bo tutaj było jednak więcej takich zachwycających elementów. To jest też seria, do której wracam z dużym sentymentem, dużą sympatią. W Mam na imię Jutro jest piękny pomysł, piękny styl, piękny język, cudowny bohater i oryginalny bohater, ale jednak zabrakło mi tam tego czegoś, przez co mogłabym tę książkę pokochać tak na dłużej, bo Necroveta ze względu na różne elementy faktycznie miałam szansę pokochać na dłużej. Jeżeli czytaliście którąś z książek, to dajcie znać w komentarzu o swoich wrażeniach, napiszcie, jeżeli jesteście w klubie fanów Necroveta tak jak ja, a jeżeli macie propozycje jakichś innych książek z motywem właśnie magicznych zwierząt, z jakimiś szczególnymi umiejętnościami, albo po prostu magicznych ze względu na nietypowość albo na rzadkość występowania, to dajcie również o nich znać w komentarzu. Podobnie, jeżeli macie pomysł na jakiś kolejny motyw przewodni do serii Do Pary. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego, zapraszam Was tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!